Wodzu wita w kolejnym epickim przeglądzie. Tym razem przegląd na czas z gry Dodo Peak. E, możecie ją odebrać do końca tego tygodnia. Pytanie, czy warto? Patrząc po ustawieniach, nie warto. Słuchajcie, jeżeli chodzi o dźwięk i muzykę, to nie można. Głośniej, ciszej, mogę włączyć, wyłączyć. To jakiś dramat, nie? E, dobra, zobaczymy, co to za gra. Ciekawe, czy to będzie długi odcinek. Gra raczej... Raczej nie urwie, tak mi się wydaje, słuchajcie. No ale dobra. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co mam robić. Po prostu? To wszystko? Trzy gwiazdki. Czekajcie, no, no nie wiem, zobaczmy, zagrajmy w to jeszcze, bo żeby to nie trwało minutę. Epicki przegląd. To są węże, pewnie jak na niego wpadnę, to nie zeżrę. Tu mam, od, odkrywam dodosy. Dobra, głupi wężu, nic mi nie zrobisz. Dobra, dostaję jakieś złoto, jakieś nagrody. No pokażę coś innego. No dodosy, po co? A po co wy w ogóle giniecie? Tu piranie jakieś skaczą. Dobra, a tu jest jakieś złotko. Tam jest złotko. Dużo złotka. Dobra, dostałem. I to jest... Ej, no nie no. Słuchajcie, no takich rzeczy to nawet grom chyba nie można nazywać. To jest gra. Dobra, no niech będzie, że jest gra, ale nie wiem dla kogo, słuchajcie. Nie wiem, kogo ma to trafić. Nie wiem, co tu się stało. To jest proste jak but, ale... Nie wiem, te kamienie jak mnie trafiły. Wydawało mi się, że jestem po środku. No co, dodosa mi trafiły? Dobra. Nie, a za pierwszym razem mi się udało skitrać. No zobaczcie, kitram się. To czemu później to nie wyszło? Później... Gdzie jest środek tego? Tutaj, nie? No nie, znowu! Nie wierzę, że w tej grze tak szybko tracę życie. Dobra, to jest... Nie wiem, już dostałem jakiś achievement. Co, zabije mi Dodosa? Ale on pobiegł do domu. To oszukujecie.
Dobra, chodźcie kamienie głupie. Dobra, teraz nie ryzykujemy. Bo chcemy już przejść ten etap. Wyjątkowo trudny. Mission Impossible. Nie, dobra, bo... Ale czekajcie, bo teraz te głupie ptaki mi zginą zaraz. Ja mam jakiś kokos. Padł. Dobra, gramy dalej. Dobra, pokażę wam jeszcze trzy poziomy i kończymy. Nie wiem, nie wiem dla kogo ta gra. Podejrzewam, że dla najmłodszych. To jest, mechanika jest, no, złapałem ją. Chyba ciężko byłoby tutaj nie złapać tej mechaniki. Tam mam wszystkie dodosy, gdzie są te głupie kamienie? Prawie uciekłem. Może pójdziemy tędy. Dobra, jestem szybszy od ciebie, głupi kamieniu. Dobra. Oczywiście, że rosną na drzewach pieniądzory. A co, wąż nie, wąż nie może się wychylić w lewo i mnie cap, pa, pac, pac zrobić? Pac, pac, wąż nie umie zrobić? No, rosną na drzewach. O Jezu. Nie chcę Endless Mode, daj mi spokój. Dobra, słuchajcie, no wyjątkowo fajny, epicki przegląd. Dobra, tu są kolce. Wychodzą od czasu do czasu. Tu też, tu mogę iść, nie wiem jak, dołem. Dobra, mamy tu zaawansowaną pułapkę. Tu mamy, zobaczcie, łamigłówki po prostu specjalistyczne. Dobra, chować się kolce. Dobrze, Dodo, Dodo przeżył. Ja mogłem biec. Dobra. Ej, nie udało mi się, patrzcie, dwie gwiazdki. Taki jestem. Dobra. Dodo Peak, no rewelacyjna gra. Nic tylko grać. Nie wiem, czemu te jajka spierniczają. Twoja arbuza. Tam arbuza. Nie wiem, co to jest. Czemu one wszystkie tam stoją? A ja nie mogę przeskoczyć przez to drzewo, czy co jest? A, dobra. Ja, Dodo błyskawica. Jak Dodo się napier- nawpiernicza. Dobra, Dodo. Jesteś błyskawica?
One wszystkie są jak błyskawica. O, mam nowy świat. Dobra, zobaczmy jeszcze nowy świat. Pięknie, rewelacyjnie, słuchajcie, nam idzie. Czym się różni nowy świat? Nie no, zupełnie inny świat. Tu jest wścieknięta małpa. Małpa nie lubi ptaków dodo? Dawaj, ciągnij. Małpa, mnie lubisz czy mnie nie lubisz? Co ona robi? Ona jest głupia. Jak under dwadzieścia sekund? To, to głupie jajko niech nie spiernicza. A ona za mną próbuje iść. Dobra, jest głupia. Dobra, ostatni poziom, naprawdę i kończymy. Ko- kończymy. Kończy. Wasz pamięć wstydu oszczędź, jakoś tak to szło. Po prostu nie no. Gra roku. Dawaj mi tu, zaraz będę zapierniczał. Dobra, jeszcze raz, już mamy tutaj patent. Pierwsze. Fu, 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 fu. Możesz skoczyć na górę, głupia małpo? Fu, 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 fu. Fu, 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 fu. Fu, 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 fu. Proszę bardzo. Dobra, kończymy, słuchajcie. Ej, poniżej piętnastu sekund, ale jestem słabym leszczem. No, visit store, dziękuję bardzo. Nie chcę store. Dobra, słuchajcie, kończymy to. Widzieliście, jak to wygląda. Nie wiem, dla kogo gram, może z dzieciakom, ale takim naprawdę, nie wiem, do trzech lat chyba, czy czterech. <coughs> Więc takie coś na Epiku. Takie coś. Dobra, dzięki wielkie, widzimy się w kolejnym epickim, też już na czas. Nara.